Witam was wszystkich bardzo serdecznie. To ja, assassinek zero. Kolejny odcinek. Tym razem test Wilgardium Leviosa. Wilga, Wilg, Wilgardium Leviosa. Jakby co, to teraz prowadzimy test i ten odcinek będzie polegał tylko na teście, cieszcie się. Tak, ten odcinek może mieć ledwo dziesięć minut czy coś, ale wiecie. Okej. Może mnie źle słychać, bo mikrofon nawala, ale w najbliższym czasie będę miał nowy mikrofon i będzie lepiej. Więc wiecie. Mam czterdzieści dwa fasolki i trzydzieści pięć punktów. Dobra. Pamiętacie tych srająców z ostatniego testu. Teraz lecimy. Dobra. Nara, malutkie. O, dobra. O, Flipendo pewnie pamiętacie. Flipendo robiliśmy w ostatnim odcinku. Yy, Flipendo robiliśmy w drugim odcinku, czyli niedawno. Jakieś dwa odcinki temu, tak. To teraz robimy kolejne. O. Ogólnie to yy, po skończeniu Harry'ego to zrobię taką ankietę i pytam się was, moi kochani widzowie, czy chcecie zobaczyć na moim kanale y, Hitman y, Kryptonim czterdzieści siedem y, i y, pozostałe części. Na pewno nagram czterdzieści siedem i Krwawą Forsę, ale się pytam, czy chcecie drugą, trzecią, trzecią i drugą i trzecią część, bo nie wiem. Ogólnie na moim na moim kanale poja- pojawiać się będzie ogólnie trochę mniej filmów, bo mam takie sprawy, że mam coś takiego jak szkoła i ogólnie mam problemy, bo muszę poprawić y, oceny z paru przedmiotów i po prostu w najbliższym czasie nie będzie odcinków. Ale spokojnie, nadrobię wam to. Na, nadrobię wam to. Zobaczycie, będziecie się cieszyć. Nadrobię wam to jedną serią, nową. Ale, ale to wy oczywiście będziecie decydować, czy chcecie ten film, nie? Oczywiście, dobra. Znaczy wpadnie jakaś fasolka, oczywiście, okej. Ogólnie to yy, pod ostatnim filmem z, yy, z Harry'ego to yy, było trochę łapek w górę i trochę w dół. Ja nie wiem, dlaczego dajecie mi łapki w dół. To mnie zastanawia. Wiecie? Możecie mi odpowiedzieć na to pytanie, dlaczego?
Dobra, okej, muszę, dobra. Odpowiedzcie mi, o co chodzi, że tutaj łap, tyle łap w dół. Przecież ja się dla was staram. Tyle przecież, przecież ja zamiast poprawić przedmioty, to siedzę nad komputerem, przerabiam te filmy, obrabiam je, kurczę, nie wiem. Staram się, a wy tutaj odlap-, odwalacie taką, taką kichę, no? Rzeczy. Nie żebym coś mówił, ale wiecie. To, trochę, to jest trochę przykre, że mam tyle hejtu. Dobra, okej. Teraz nasz Harry tutaj musi poprzerzucać klocki, okej. Ogólnie jeśli chodzi o vloga, to na razie się nie uda, bo nie mam kamery wideo, żeby to... żeby zrobić vloga, ale może na dwustu widzów, na stu będzie możliwe. Albo ogólnie to yy, od razu polecam film Jakubka yy, Hitman Absolution. Bardzo fajne filmy. Solucja taka Hitmana Absolution. Jak to powiedział Klocuch, odgrzeszenie, ale ja mówię rozgrzeszenie, jak każdy, nie? Wiecie? Klocuch ma dziwne pomysły czasem. A jakby co, to ja, ja nie, nie, nawet jeśli mam hejt, to ja nie zawieszam kanału, spokojnie. Będę z wami do końca. Nie wiem, net, net, yy, net, yy, ostatnio gadałem z yy, Jakubkiem, czyli z moim widzem i tak naprawdę z pomysłodawcą tym, że, tego, żebym to robił, że on mówi, że chce zobaczyć na moim kanale Hitmana. To właśnie się pytam, y, moi widzowie, piszcie w komentarzach, czy chcecie Hitmana, jak Jakubek, bo ja mógłbym nakręcić którąś część, a nawet wszystkie. Od razu mówię. Tylko nie wiem, czy wy chcecie, no. Okej. Jak byłem mniejszy, jak miałem chyba trzy cztery lata. Nie. Jak byłem mniejszy, to zawsze bałem się przeskakiwać, fuck. Okej. Okay. Czekamy. I w tą stronę, okej. Dobra, muszę teraz przeskoczyć. Jezu, udaj się. Jest, udało się. Okej, udało się teraz. Możemy iść dalej. Mam cztery, cztery gwiazdki. Od razu mamy więcej punktów.
Alohomora. Okej. To jest tu, czy to już się nie jest? To jest tu. Tak, tak. Spoko, okej. No to teraz lecimy dalej. Odcinek już prawie będzie się zbliżał do końca, bo to już jest prawie koniec ogólnie testu, ale spokojnie. Hmm. Harry Potter i Kamień Filozoficzny to jest gra taka wydana w dwutysięcznym roku, jeśli wam nie mówiłem tego ostatnio, to teraz, to mówię teraz. Alohomora. To jest, to jest ciekawe. Przecież on nie miał jeszcze Alohomory, a już to miał. To ma, to jest trochę dziwne. Ale spoko. Yy. Zapraszam też na serwer yy, H, H, Harry Potter w Minecrafcie. Taki bardzo fajny. Gra na nim ja, Jakubek, no i skład yy, TeamSpeaka naszego, takiego ty, tego naszego TeamSpeaka, takiego zagrajmerowego. To tam połowa osób gra, niektóre nie grają. Ale ja gram, ja gram. Choć na razie nie mam, ja tak, przyznaję się, gram w Minecrafta. Możecie mnie uważać za dziecko Neo, ale gram w Minecrafta, przyznaję się. Ja, ja chociaż mam jaja, żeby się przyznać, więc wiecie. Ja chociaż, chociaż mam siłę się przyznać, więc wiecie. Mówię do tych, którzy nie mają siły się przyznać. No. Okej. Okay. Leviosa. Dobra, znowu będzie trzeba przeskoczyć. Dobra. Jest. Mamy czterdzieści pięć punktów, oh yeah. Jak tam, jak tam jest z punktacją domów? Okej, spoko. dziesięć punktów dla Gryffindoru, nieźle. Okej, zaraz odcinek się będzie zbliżał prawie do końca. Tylko jeszcze tutaj coś zrobimy.
O, ej, Harry. Kurde. Harry, weź tą skrzynię. Jest, kurde. Harry się tak zbugował, że nie mógł wyprowadzić czaru. To było dobre. Okej. No. Oh yeah. Spoko. Hedwiga? Liścik? Czyżby miłosny? No, Hermiona, spoko. Cieszy mnie to. Okej. To też. Kurwa, Irytek. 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 Kurwa, Irytek. Irytek. Kurde. Kurde. Traf go. Harry. I zginąłem, fajnie. Kurde, pierwsza, pierwsza śmierć. Smutne, ale prawdziwe. Okej, Hedwiga. Liścik, spoko. Mhm. Lecimy dalej. A. I ten. Okej, udało się. Wiej lepiej, lepiej wiej. Spoko. Okej. Filmik się przedłuża. Tak. Spoko. Masz.
Spoko. Dawaj mi tą kartę czarodziejów. Nara. Złota karta, okej, spoko. No kurde, już prawie skończyliśmy ten odcinek. Dobra, cicho tam. O Boże. Tylko może pamiętacie Kraba i Goyla. Tych grubych. Hmm? Mhm. Mhm. Okej. I tutaj kończymy odcinek. Subskrybujcie, komentujcie. Żegnam. Moi mili widzowie.